Pewnego dnia chłopiec, który nazywał się Marek, bardzo tęsknił za swoją mamą. Ale po chwili zobaczył coś wstrząsającego, co zmieniło całe jego dotychczasowe życie i doprowadziło do nieodwracalnych zmian. W tym momencie zmienił on swój światopogląd i zrozumiał, na czym polega prawdziwa męskość. Marek całe swoje dotychczasowe życie spędzał z mamą. Dbała ona o wszystkie detale w jego życiu. Słodziła mu herbatę, smarowała usta kremem Nivea, podgrzewała mu pościel, a nawet nosiła go na rękach do szkoły. Pewnego dnia, gdy wstał rano, postanowił zrobić sobie śniadanie. Mama jak co dzień zaniosła go do szkoły, a kiedy już się w niej znalazł, pilnie się uczył. Jednak po lekcjach, kiedy Marek wrócił do domu, wydarzyło się coś, co na zawsze wpadło w jego rutynę. Marcin myślał, że to koniec jego życia, które znał do tej pory. Spróbował on czegoś nowego, co wstrząsnęło jego życiem. Myślał, że z tego nie wyjdzie. Ale jednak wyszedł. Michał wziął łyka nowego soku Frugo. Jego siły witalne i testosteron wrosły do 1000 punktów mocy, a jego umiejętności tkackie znacznie się poprawiły. Dlatego dzieci, kochajcie ojczyznę i drugiego mężczyznę.